Naszych spotkaniach o 9:00 od poniedziałku do piątku, w miarę oczywiście możliwości. Czasami nie ma naszego spotkania, nie mam też tutaj jak chyba odwołać czy poinformować, ale cieszę się, że jesteśmy w miarę regularnie. Ja jestem Dorota i czytam tutaj <laughs> Pismo Święte. Czytam od stycznia zeszłego roku. Za nami już mnóstwo odcinków, ponieważ za nami już czytanie Starego Testamentu, a w swoim życiu czytam Pismo Święte od około 10 ponad lat. I odkąd zaczęłam czytać, to żyję totalnie inaczej. Nie wiem, czy coś więcej na ten temat mówić. Więc bardzo zapraszam. Oczywiście nie na siłę, nie namawiam. Każdy ma wolną wolę. I to jest coś, co każdy z nas dostał od Pana Boga jako gwarantowany dar. Więc każdy może, nie musi, ale mam nadzieję, że też czytając inspiruje do tego, żeby zacząć, bo warto. <clears throat> Jesteśmy w Ewangelii Świętego Marka, więc zapraszam do kolejnego fragmentu. O, dzień dobry. <laughs> Jak cudownie, że jesteście. Będzie powołanie Lewiego. I wyszedł znów nad morze i wszystek lud przychodził do niego, a on ich nauczał. A gdy przechodził, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego przy cle i rzekł mu: pójdź za mną. I wstał i poszedł za nim. A kiedy potem siedział przy stole w domu jego, siedziało z Jezusem i jego uczniami wielu celników i grzeszników, bo wielu z ich było, którzy chodzili za nim. A gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że je z grzesznikami i celnikami, rzekli do uczniów jego: czemu je z celnikami i grzesznikami? A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. I to mnie porusza, bo tak jak sobie przypomnę siebie wtedy, 10 lat temu, gdy zaczynałam czytać Pismo Święte, to właśnie wydaje mi się, że to Pan Jezus do mnie przyszedł. <laughs> Nie do tych, którym wszystko w życiu wychodziło, którzy wierzyli w siebie, którzy, nie wiem, lubili siebie, którzy odnosili sukcesy, którzy, nie wiem, po prostu żyli ekstra, super, tylko do mnie, której, zdaje mi się, Nie powiem, że nic mi nie wychodziło, ale w sobie nie czułam żadnej takiej radości z siebie. Byłam zakompleksiona od dziecka. Nie lubiłam siebie, odrzucałam siebie. Uważałam, że do niczego się nie nadaję, że nic w życiu nie zrobię. Nie wiem właściwie, co w ogóle robić. Nic nie wiedziałam. Miałam taki obraz siebie i swojego życia, który nie dawał żadnej radości. I nie było też tam żadnej wiary, że będzie inaczej. Więc ten fragment <laughs> do mnie bardzo, bardzo mocno przemawia. I w ogóle fascynuję się tym, że Pan Jezus tak często to podkreśla, że no, nie przychodzi do tych, którzy, nie powiem, że go nie potrzebują, bo wszyscy go potrzebujemy, tylko chodzi o to, że są nim nakarmieni. Przychodzi do tych, którzy tego nakarmienia potrzebują. Nie? I nigdy nie szedł na łatwiznę. Właśnie, bo to by mogłoby to być pójściem na łatwiznę. Gdyby wybierał właśnie czy ludzi do współpracy, czy powoływał właśnie ludzi, czy takich, którzy jakby są napełnieni, nie? Sprawa postu będzie teraz. A uczniowie Jana i faryzeusze pościli. Oni też przyszli i powiedzieli do niego: czemuż uczniowie Jana i uczniowie faryzeuszów poszczą, a twoi uczniowie nie poszczą? I rzekł im Jezus: czyż mogą goście weselni pościć, gdy z nimi jest oblubieniec? Dopóki mają z sobą oblubieńca, nie mogą pościć, ale przyjdą dni, kiedy im zostanie zabrany oblubieniec, a wówczas owego dnia będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty. Nie, muszę się tu zatrzymać. Czy też ja, wiecie, muszę to dodać, bo ja nie jestem wykładowcą, to nie są jakieś prawdy ustalone. <laughs> Nie ma takiego pojęcia, ale myślę, że skoro padło, to warto sobie z tego zdać sprawę, że niektóre prawdy bywają ustalone. W sensie, jak ja pamiętam, chodziłam do szkoły i bardzo lubiłam język polski, to na języku polskim bardzo łatwo było dostać dobre oceny, bo wystarczyło wiedzieć, co autor miał na myśli. Czyli przeczytać zeszyt starszej siostry <laughs> z tej lektury i wiedzieć, co pani chce usłyszeć, nie? Ale i to są takie prawdy ustalone, nie? Że po prostu się powiela to, co tam się uznało, że autor miał na myśli. A my tutaj otwieramy się na to, żeby w naszym sercu pojawiały się prawdy objawione.
Dla nas przez Pana Boga indywidualnie. Czyli co mi to mówi, co mi Pan Bóg chce powiedzieć w tym wersecie. I ja na przykład teraz sobie tak mi się pomyślałam sobie, Boże, jeśli przebywasz z Bogiem, jeśli na przykład, nie wiem, karmisz się, codziennie czytasz, nie wiem, żyjesz tym i fascynujesz się, to jesteś nakarmiona, nie pościsz. Pan Jezus jak był z nimi, oni nie musieli pościć, bo żyli w obfitości, mieli po prostu to napełnienie. I mimo, że tutaj jest mowa o fizycznym wydarzeniu, że On fizycznie był z nimi, to myślę, że możemy też metaforycznie to wziąć do swojego życia, że Pan jest ze mną, jest z tobą. Wtedy, gdy jest z tobą, to nie pościsz. Nie? Nikt nie przyszywa łaty z nowego sukna do starej szaty, bo inaczej łata obrywa nowe od starego i rozdarcie staje się większe. Nikt też nie wlewa młodego wina do starych bukłaków, bo inaczej wino rozsadzi bukłaki i wino i bukłaki zniszczeją, lecz młode wino należy lać do nowych bukłaków. I myślę, że to jest też takie przekazanie nam tego, że jeśli chcesz wejść w nowy etap, no, chcesz mieć nowe życie, chcesz coś zmienić, musisz to zrobić na 100%, w takim sensie, że nie da się połączyć jakby starego z nowym, starych przekonań, starych nawyków z nowym ja, w sensie, wiecie, <clears throat> nie wiem, jak to powiedzieć. To jest tak, jak jest taki fragment, gdzie jest mowa o tym, że gdy duchy nieczyste opuszczą dom i błąkają się tam po bezdrożach, nie wiem, pewnie znacie ten fragment, <clears throat> to ten dom jest w największym niebezpieczeństwie, dlatego, że został pusty, niezamieszkany. Czyli te stare duchy, jakby stare nawyki, stare przyzwyczajenia, stara wersja zachowań może powrócić wręcz spotęgowana. Chodzi o to, żeby zastąpić, czyli jeśli chcę coś zmienić w swoim życiu, to muszę stare nawyki zastąpić nowymi, żeby nie było tego przyszywania do starej wersji siebie, nie? I tego ryzyka powrotu do starych nawyków. O, nie wiem, czy <laughs> to... No, dobra, idźmy dalej. <laughs> A niech każdy sobie sam przemyśli.
I jeszcze fragmencik o przestrzeganiu sabatu. I stało się, że Jezus szedł w sabat przez zboża, a uczniowie jego w drodze zaczęli rwać kłosy. Wtedy rzekli do niego faryzeusze: patrz, czemu czynią w sabat to, czego czynić nie wolno? A on im rzekł: czy nigdy nie czytaliście, co uczynił Dawid, kiedy był w potrzebie i był głodny, on i ci, którzy z nim byli? Jak wszedł do domu Bożego za Abiatara, arcykapłana, i jadł chleby pokładne, które wolno spożywać tylko kapłanom, a które dał również tym, którzy z nim byli? Ponadto rzekł im: sabat jest ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla sabatu. To jest takie piękne. Tak więc Syn Człowieczy jest Panem również i sabatu. Mi to tylko pokazuje te urzędnicze przepisy, nie? <laughs> Że czasami przepis jest ważniejszy niż człowiek, nie? Ale nie, właśnie nie tak powinno być. Nie chcę przegadywać i dodawać znowu czegoś od siebie. Zostawmy przestrzeń na wolne rozumienie, na wolne takie przeżywanie tego, co dzisiaj nam tutaj wybrzmiało. I dziękuję, że jesteście i że te parę minutek każdego dnia możemy się razem spotkać i inspirować i iść razem w tym całym niesamowitym procesie, który daje czytanie Pisma Świętego. Bo nie chodzi o ilość naraz, ale chodzi o regularność, o to, żeby codziennie mały fragment mógł od rana tak przez cały dzień pracować w sercu, nie? <laughs> I je wypełniać. No więc dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam i dobrego dnia i no i fajnie, że się możemy spotykać, że tego chcecie też. Całuję i pozdrawiam.